Mamy ciekawe kampanie w projektach, które działają przy użyciu technologii LayerZero. Omni X, Holograph to są te tematy, którym dzisiaj się przyjrzymy. Jak bumerang wraca do nas temat airdropu od największego i najbardziej popularnego portfela, a więc od Metamaska. Dużo informacji, kampania od Base'a, informacje z rynku, z giełd i z naszych projektów, plus standardowo poniedziałkowy przegląd mojego portfela, moja ocena rynku i moje ruchy na rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z krypto ekipą. Mamy oczywiście już, można powiedzieć, końcówkę wakacji, poniedziałek dwudziestego pierwszego sierpnia, a my szybko i sprawnie lecimy z naszymi tematami. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać suba, warto dać dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco. Masz u mnie gwarancję tego, że nieważne w jakim miejscu jest rynek, staram się być aktywny na rynku krypto. Jeżeli chciałbyś skomentować, warto zostawić komentarz, dać też łapę w górę. I oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Szybko lecimy z parafialką, wiem, że nie wszyscy to lubią, ale jest kilka ważnych wydarzeń, myślę, w których wszyscy chcemy brać udział. Przede wszystkim eventy. Ostatnio, tak jak mówiłem, był u nas Andrzej, była Silver Star i wszyscy widzimy się drugiego września we Wrocławiu na Kryptosphere. Cena biletów naprawdę śmieszna, trzydzieści dziewięć złotych. Myślę, że warto. Przypominam o E T H Warsaw, trzydziestego pierwszego sierpnia, trzeciego września. Dużo technicznych, mocnych prelekcji właśnie z ekosystemu Ethereum. No i oczywiście kto może jeździć za granicę, kto ma czas i możliwości, Berlin do trzydziestego pierwszego macie tańsze bilety i po wpisaniu kodu KryptoEkipa macie minus dziesięć procent. Reszta informacji oczywiście na stronie kryptoekipa kropka p l. Jeżeli chodzi o konkursy Tangem Wallet, cały czas macie możliwość wygrania dwóch portfeli od nas. Jeżeli chcecie ten portfel przetestować, zachęcam serdecznie. Jeżeli chodzi o mnie, ponad miesiąc używania i powiem Wam szczerze, że jestem zadowolony. Dobra, słuchajcie, przeskakujemy do rynku. Oczywiście jest czerwono, mamy spadki na rynku kryptowalut, mamy Bitcoina za dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden, mamy Ethera za tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć. No i teraz słuchajcie, jaka jest oczywiście tutaj moja strategia. Jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, no to jesteśmy przede wszystkim około sześćdziesiąt dwa procent poniżej A T H. Myślę, że w mojej przynajmniej opinii jest to dobry czas na uzupełnianie. I teraz przede wszystkim chciałbym, żebyście przestali skupiać się na cenie i przestali pytać influencerów, jaka będzie cena Bitcoina na przykład w hossie albo jaki będzie dołek. Żaden magik tego nie wie, żaden prywatny, płatny kurs, żaden najlepszy naganiacz nie odpowie Wam zarówno jakie będzie A T H, I również nie odpowie Wam, do jakiego poziomu spadniemy. Dla mnie zawsze wyznacznikiem moich zakupów na Bitcoinie był właśnie, y, badanie tego A T H z poprzedniego cyklu i patrzenie, ile procent jesteśmy poniżej tego A T H. Jeżeli chodzi o mnie, oczywiście uzupełniłem Bitcoina i Ethera w ostatnim tygodniu. Wrzuciłem bardzo dużą ilość stablecoinów. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem tak mocno w rynku jak obecnie. Oczywiście możemy spaść, y, dużo niżej, tak naprawdę, tak jak mówię, nikt tego nie wie. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, ja Bitcoina i Ethera traktuję jako aktywo po pierwsze długoterminowe, a po drugie aktywo, które historycznie potwierdziło jedno i drugie, że w każdym kolejnym cyklu będzie mocne. Nie wyobrażam sobie hossy bez wzrostów na Bitcoinie, nie wyobrażam sobie dzisiaj, na dzień dzisiejszy, hossy bez umacniania się, y, Ethera. Oczywiście jest walka na layer dwójkach, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o platformy do smart kontraktów, dzisiaj król jest tylko jeden. Oczywiście ten król ma swoje problemy. Jeżeli chodzi o Bitcoina, mogę zostać z nim dłużej, nawet jeżeli będzie większy spadek, po prostu przehodluję tą pozycję. Jeżeli chodzi o Ethera, cały czas go używam do tego, żeby działać pod airdropy, do tego, żeby przenosić go na inne sieci, zaznaczać swoją obecność i dużo łatwiej działa się na większej ilości Ethereum. Jeżeli chodzi o Kryptosfera, y, będę tam z moim zdaniem bardzo mocną prelekcją. Kto jeździ na moje prelekcje, wie, że zawsze daje z siebie sto procent. Myślę, że na M B X-ie było dobrze. Tym razem również temat bardzo mocny. Będziemy rozmawiać nie tylko o błędach, które większość ludzi popełni w hossie, ale nauczymy się patrzeć na portfel w odpowiednim kierunku i będziemy dużo rozmawiać o kupowaniu i sprzedawaniu altcoinów. Jeżeli chodzi o mnie, słuchajcie, też i o, y, moje portfele, no to myślę, że możemy sobie zajrzeć, jeżeli chodzi o portfel gemów. Portfel przez długi czas był na wielkim plusie, obecnie dziesięć procent na minusie i to jest rzeczywiście najniższa wycena mojego tego portfela gemów, odkąd go buduję. Tutaj oczywiście absolutnie to, co jest kluczowe, to granie właśnie na dwóch koszykach. Myślę, że w tym krótkim odcze-, okresie czasu, jeżeli spojrzymy na rynek altcoinów od stycznia do dnia dzisiejszego, przypominam, że w styczniu ten portfel był na konkretnym plusie ponad sto pięćdziesiąt procent, a niektóre pozycje czterysta, pięćset czy sześćset procent i to pokazuje również, dlaczego mam taką, a nie inną strategię. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, nie kupuję na razie altów, jestem skupiony na Bitcoinie i na Etherze. Natomiast chciałem Wam powiedzieć o jednej bardzo fajnej rzeczy. Myślę, że te osoby, które przeżyły hossę, pamiętają projekt THORChain, który naprawdę był wielkim graczem DeFi'owym, jeżeli chodzi o poprzedni, poprzednią hossę i naprawdę sama pozycja dała niesamowicie, słuchajcie, zarobić. To jest w ogóle chyba mój największy zarobek w historii na rynku krypto. Pozycja kupowana za zero zero tam kilka centów i sprzedawana po cztery, piętnaście, e, dolarów, także niesamowite zyski. Natomiast chcę powiedzieć, że, e, oczywiście, e, THORChain cały czas działa.
Ostatnio wprowadził nowy pro-, produkt, a więc specjalne swapy. No i teraz oczywiście mamy wycenę za jeden sześćdziesiąt trzy. Natomiast nie chciałbym skupiać się na cenie, tylko chciałbym Wam powiedzieć, że ja tutaj oczywiście zostawiłem sobie dziesięć procent swojego portfela, jeżeli chodzi o THORChaina, ale bardzo ważne to jest to, że nawet w przypadku dużych spadków rynek potrafi pewne rzeczy, słuchajcie, docenić. I jak popatrzymy na ostatnie trzydzieści dni, no to rzeczywiście THORChain wykonał tutaj niesamowity rajd. Oczywiście trzeba zwracać uwagę na to, czy jesteśmy w stanie wrócić do tego A T H, które było na poziomie prawie dwudziestu jeden dolarów. W mojej prywatnej opinii jest to projekt, który rzeczywiście pokazuje, że się rozwija i rynek absolutnie uznał w tym momencie, kiedy mieliśmy, y, tą cenę, y, poniżej dolara, że jest to czas, że jest to dołek i tak jak widzicie, gdzieś tam ta pozycja rosła. Natomiast ja uważam, że trzeba szukać podobnych pozycji, podobnych gdzieś tam rzeczy, y, w innych ekosystemach i podobnych, y, projektów, które w kolejnej hossie mogą wykonać, y, podobne rajdy. Nie jest to, słuchajcie, łatwe, ale chciałem Wam tylko powiedzieć, że miska się cieszy, jak to mówią, że tego typu projekty przetrwały właśnie ten trudny czas i dalej budują swoje projekty. Jeżeli chodzi o też moje projekty, no to tutaj na pewno bardzo mocno postawiłem na Radianta, a więc tutaj projekt w ekosystemie Arbitrum. Myślę, że znacie, jeżeli przynajmniej mnie oglądacie. To może być mocny gracz DeFi'owy. Gdzieś tam czekam jeszcze na jakieś osunięcie na Bitcoinie, żeby zrobić tutaj zakupy. Tak wygląda ten wykres dziewięćdziesięciodniowy, a więc byliśmy na podobnych poziomach niedawno. Natomiast oczywiście przy spadku na Bitcoinie znowu alty mogą polecieć. Przy dużym spadku na Bitcoinie, jeżeli poleci-, polecimy dwa trzy tysiące dolarów, to będzie absolutnie dla mnie czas kupowania. Więc Radiant absolutnie to ma być taki może nie mój THORChain nowej hossy, ale tutaj, y, na tą pozycję postawiłem. No i oczywiście jeżeli chodzi, słuchajcie, o trend, y, L S DeFi, no to tutaj, y, mamy Temeta, jest to również projekt, który skupowałem, y, mam kupione kilka koszyków, być może również będę tu uzupełniał i obecnie ten projekt mam zastejkowany. Ciężko jest wylosować N F T-ki, ale to jest również dla mnie ważna pozycja. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój portfel. Y, jeżeli chodzi o zakupy pasywek, to tutaj, y, gromadzę stablecoiny, nie kupuję, ale tak jak mówię, chcę też Wam pokazać, że to był ten czas, ten spadek na Bitcoinie to był czas, kiedy ruszyłem lwią część swojego portfela stablecoinów. Czy to była dobra decyzja? Zobaczymy. Liczę na zagrania krótkoterminowe. Chciałbym, żeby Bitcoin wrócił na poziom dwudziestu siedmiu, ośmiu tysięcy dolarów, żeby Ether wrócił na tysiąc osiemset z hakiem i to będzie dla mnie czas cashowania tego koszyka. Ile to potrwa, tego nie wie nikt. Obserwujemy, czekamy oczywiście na E T F-y, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój portfel. Lecimy sobie dalej. Tak jak mówię, Dla mnie jest to czas, kiedy jestem skupiony właśnie na działaniu. Ostatnio prezentowałem Wam platformę Omni X, a więc mamy tutaj e, e, multi-chainowy oczywiście N F T Launchpad, więc tutaj będziemy też mieli możliwość zakupowania N F T-ków i agregator, ale co ważne przy współpracy przy LayerZero i Stargate, dlatego uważam, że jeżeli ktoś liczy na dropa LayerZero i działa bardzo mocno na Stargate, no to tego produktu, tego projektu w mojej prywatnej, e, gdzieś tam opinii nie można, słuchajcie, pominąć. Bardzo proste zadania, macie krótki filmik zrobiony u mnie, więc myślę, że bez problemu sobie z tym, y, poradzicie. Lecimy sobie dalej. Pamiętacie, jakiś czas temu działaliśmy na holografie, y, a więc projekt, który jest również mi-, multi-chainowy i używa technologii LayerZero do bridge'owania N F T-ków. Mamy tutaj bardzo fajny wpis od LayerZero Corner. Kto śledzi, myślę, że już to widział. Przede wszystkim oczywiście to, że będzie token i że dziesięć procent tego tokenu będzie, słuchajcie, przeznaczone, y, właśnie do publicznej dystrybucji i liczymy, że to jest właśnie ten airdrop. Jeżeli chodzi o mnie, działałem tam trzy miesiące. Obecnie zrobiłem sobie bridge, y, w tą stronę, którą nie miałem. Miałem wcześniej oczywiście zrobione trochę na Avaxie, na Polygonie, na B N B, na Arbitrum. Zrobiłem sobie dodatkowe rzeczy na Optimism. No i oczywiście tutaj co jakiś czas od Holografa dostajemy informacje o jakimś nowym publicznym mincie, y, który u nich się odbywa. Co jakiś czas szybko to dość schodzi, y, zazwyczaj dwadzieścia cztery czy siedemdziesiąt dwie godziny, więc trzeba tego pilnować i moim zdaniem również warto brać w tym udział, także nic straconego, jeżeli ktoś nie działał, oczywiście warto podziałać. Przypominam, że linki też macie bezpośrednio, e, pod tym materiałem. No i kolejna akcja jest to akcja na Galxe. Tutaj mamy, e, taką kampanię Mission Web trzy i mamy działanie pod Metamaska, Base'a i Uniswapa. E, myślę, że warto zajrzeć do naszej Moniki, również tego tweeta Wam podepnę pod filmem, dlatego że są tam quizy do zrobienia, a Monika daje Wam wszystko na tacy i macie zrobione odpowiedzi. Jeżeli chodzi o airdrop Metamaska, ostatnio, e, z racji tego, że wiele osób działało, e, Linea, Base, e, Z K Sync, Starknet, LayerZero, gdzieś ten temat został zapomniany, natomiast macie również na moim YouTubie film, jak się do tego przygotować i tak jak mówiłem, gdzieś tam liczę, że to będzie również airdrop do końca roku. Oczywiście zastanawiamy się tutaj nad K Y C, zastanawiamy się, jak to będzie rozegrane, ale jeżeli robicie jakieś działania na bieżąco, warto zawsze też podziałać właśnie na Metamasku. Także jest to też moim zdaniem dość ważna kampania. Jeżeli jesteście fanami sportu, fanami ekosystemu Chiliz, rusza kolejne F T O, dwudziesta godzina czasu polskiego. Mamy drużynę z Meksyku, a więc Chivas. Jeżeli chodzi o mnie, ja oczywiście standardowo będę, y, brał udział. Macie również naszą polską grupę, y, Chiliz i Socios na Telegramie. Link jest na naszej stronie. Jak ktoś się interesuje, to warto, y, dołączyć. Oczywiście cały czas czekam na dolanie paliwa, y, właśnie tutaj do ekosystemu, y, Chiliz, do gdzieś tam pojawiania się nowych projektów bezpośrednio na ich łańcuchu. No i tak naprawdę kilka tych projektów gdzieś tam zostało przegłosowanych przez walidorów, ale ca-, coś cały czas robią, cały czas pokazują. Mamy tutaj sprzed godziny dosłownie ogłoszenie Chiliz Lab, strategiczne partnerstwo. Mamy tu Crypto Blockchain Industries, a więc jakaś firma również związana ze sportem i myślę, że warto gdzieś tam sprawdzać również te projekty, które mają wychodzić spod skrzydełek i mają być budowane właśnie na blockchainie Chiliz, który powstał, przypominam, po to, żeby inkubować projekty oparte o sport i blockchain. Będę sprawdzał ten projekt, co to w ogóle jest. Będziemy się przyglądać, jakiś piłkarski sportowo metaverse. Graficznie wygląda nieźle, ale ile my rzeczy już nie widzieliśmy dobrych graficznie, więc na pewno to jest, słuchajcie, do sprawdzenia i będziemy sobie jeszcze o tym dużo rozmawiać. Ważne to jest to, że kolejne projekty chcą się tutaj oczywiście w ekosystemie Chiliz budować. Kolejna rzecz, słuchajcie, mamy bardzo fajny raport od GameSwifta. Myślę, że warto również temu się przyjrzeć. Web trzy Gaming w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim zrobiony właśnie przy współpracy z Delphi Digitals, a więc również ja ten raport będę sobie przeglądał. Myślę, że też zaprosimy Wojtka, żeby o nim porozmawiać. Dużo rzeczy związanych z branżą gamingową, w jakim kierunku oczywiście to wszystko może nam się rozwinąć. Przypominam o Kandze, partner krypto ekipy. Warto, jeżeli chcecie szybko i prosto wejść i wyjść ze świata kryptowalut, z Kangi korzystać. Nasz reflink macie oczywiście standardowo pod tym materiałem. No i warto sobie poczytać też te artykuły, które tutaj bezpośrednio się pojawiają. Kanga również też pilnuje tego, żeby aktualizować na bieżąco swoje strony. Mamy oczywiście nową stronę Kanga Pay, a więc też to wszystko jest fajnie zrobione. Ja niedługo też przystąpię do oceniania kolejnych produktów od Kangi, bo dzisiaj Kanga to nie jest tylko giełda kryptowalut, to jest również cały fajny ekosystem. Mamy tu oczywiście peer-to-peer, mamy kantory, mamy kartę Kangi, klub Kangi, a więc jest tak naprawdę o czym rozmawiać. Dla mnie najważniejsze jest to, że Kanga wykonała ważne kroki do przodu i wprowadziła dużo możliwości swoim użytkowników, takim jakby choć łatwe i szybkie wpłacanie stablecoinów właśnie po różnych sieciach, czy proste wejście z naszego konta bankowego w świat krypto. To jest dla mnie fundament. Giełda przede wszystkim ma być prosta, wejście na giełdę ma być proste i szybkie. Lecimy sobie dalej. Oczywiście nasze projekty gamingowe. Legend of Elysium, kolejny event, a więc tak jak widzicie, chłopaki jeżdżą po świecie, także czekamy tutaj na ich relacje na Twitterze z kolejnego gamingowego, słuchajcie, eventu. I jeżeli chodzi o Bybita, też mamy dwie fajne akcje, Deposit and Trade and Win, także ciągle macie możliwość zgarnięcia dwudziestu pięciu dolarów, link macie Oczywiście standardowo. No i ostatnio Bybit mocno promuje swoją kartę. To wszystko macie rozpisane na naszej stronie internetowej. Jeżeli ktoś chce mieć kryptokartę od Bybita, są oczywiście teraz bonusy. Można polecać dwadzieścia dolarów za polecenie, dziesięć dolarów dla Was, jeżeli taką kartę z linku polecającego założycie. Nasz link macie bezpośrednio w tym artykule. Jeżeli też chodzi o zakupy tych mniejszych pozycji i chcecie to kupować bez K Y C, przypominam o giełdzie mexc Global. Dla mnie numer jeden, jeżeli chodzi o wprowadzanie nowych projektów i również to, że nie ma K Y C dla wielu osób jest ważne, także zachęcam Was również do skorzystania z naszego reflinku, jeżeli, szczególnie jeżeli szukacie nowych, małych projektów i również na tych projektach wysokiego ryzyka budujecie swoje portfolio. Chain for Energy, przypominam o tym, że można dołączyć na whitelistę po to, żeby mieć bardzo fajne bonusy, refkod ekipa i oczywiście tutaj będziecie mieli różnego rodzaju zniżki, ale przede wszystkim wcześniejszy dostęp do aplikacji. No i na koniec Base Summer. Dajcie znać, czy ktoś robi systematycznie. Ja nie robię, nie na wszystkich portfelach, nie wszystkie akcje. Staram szukać się tych kolejnych tańszych N F T-ków do mintowania. Dzisiaj mamy takiego fajnego Gorylla Degenerate A P Academy The Guardian, także to jest do wymintowania. Na dzisiaj byłoby na tyle. Patrzcie na Bitcoina długoterminowo, patrzcie na swoje ważne pozycje ekosystemowe. Rynek jest w trudnym miejscu, ale to właśnie czasy, kiedy jest słabo, kiedy jest nisko, powodują to, że można zrobić dobre wyniki. Nie szukam dołku, nie szukam górek. Z tym przesłaniem zostawiam Was w ten ciepły, fajny poniedziałek. Dzięki za uwagę. Jeżeli też macie ochotę, zapraszam oczywiście na mojego Twittera. Na Twitterze również rozpocząłem, rozpocząłem, słuchajcie, bo tutaj wiele osób też patrzy i pilnuje języka polskiego, nową serię, gdzie będę wrzucał Wam krótkie filmiki i też będę Wam robił takie space newsy dla osób, które nie lubią wchodzić na YouTube'a, a chcą korzystać głównie z platformy SpaceX. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.